Z szufladami. Zmiana, która robi różnicę.
Teraz w Media Expert trzydrzwiowa lodówka Haier Total No Frost z kodem rabatowym o wartości 600 zł taniej.
Nie musisz mieć tych wszystkich przypraw. Z nowym sosem Winiary w 10 minut przygotujesz doskonałego kurczaka tikka masala. Dla siebie i swoich bliskich. Winiary. Zasmakuj Azji.
Dla wszystkich, którym upały odbierają energię i dla tych, którzy chcą nawodnić organizm. Dla wszystkich, którzy szukają orzeźwienia. Litorsal uzupełnia płyny, gasi pragnienie i utrzymuje właściwy poziom elektrolitów nie tylko w upalne dni. Litorsal, numer 1 wśród elektrolitów. Spragniony? Uzupełnij płyny z napojem Litorsal Nawodnienie. 3 owocowe smaki i tylko 20 kalorii w butelce. Litorsal. Poczuj moc nawodnienia.
Reklamy pokazują, że to idealny sposób, by smakować lato. Ale najlepszy sposób to mój sposób. I jej sposób. To będzie ich sposób. No i wiadomo, ich też. I jego również. Wasz też. Baw się smakiem lata tak, jak chcesz. Masz swój sposób na spędzanie wakacji? Pokaż go na naszej stronie i smakuj lato po swojemu. Razem z Pepsi.
Glovo. Dostarczy cokolwiek chcesz. Wystarczy tylko zamówić. Glovo. Ty zamawiasz, my dostarczamy.
Rodzinny obiad z Maka? Teraz 25% taniej przy wydaniu 60 zł.
Notino Summer Black Friday właśnie trwa. Teraz zniżki do 30%. Na przykład na wybrane produkty marek Calvin Klein, Hugo Boss czy Marc Jacobs. Notino.
Za 50 metrów skręć w prawo.
W prawo? Ale przecież tam jest Lidl.
Dlatego mówię, że trzeba skręcić. Zakupy zrobicie tam. Jest duży parking. Ram pam pam.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Łatwo parkuję, szybko kupuję.
Bo jak parking, szerokie alejki i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Moje jelita są w rozsypce. Ciągłe bóle brzucha, wzdęcia, nawracające biegunki lub zaparcia. Próbowałam już wszystkiego.
Przy chorobach jelit lekarze wspomagająco zalecają kwas masłowy. Jelita potrzebują odżywienia. Dlatego polecam Ibesan Maślan Forte z podwójną dawką maślanu sodu. Ibesan Maślan Forte wspomaga regenerację uszkodzonych jelit, odżywia i odbudowuje ich mikroflorę. Obserwuję znaczącą poprawę u moich pacjentów. Ibesan Maślan Forte. Twoje jelita będą Ci wdzięczne.
Już ledwo patrzę na oczy. Są takie zaczerwienione.
Po basenie moje oczy są podrażnione.
Jeszcze parę stron i idę spać.
Podrażnione oczy? Sięgnij po sterylne krople Wizik. Czerwony Wizik łagodzi podrażnienia, zmniejsza zaczerwienienie, przynosząc ulgę oczom. Wizik może być stosowany nawet 12 miesięcy po otwarciu.
Wizik. Na ratunek podrażnionym oczom.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Pragniesz, aby Twoja skóra była nawilżona przez 24 godziny? Przedstawiamy Dove Advanced Care. Jedyny żel pod prysznic z odżywczymi kropelkami Micromoisture, które nawilżają każdy centymetr skóry. Wypróbuj żel pod prysznic Dove Advanced Care.
Ekstra trio tylko w KFC. Trzy przepyszne opcje w zestawach z dużymi frytkami. Cheeseburger za 10 zł, Zinger za 17 zł lub Grander za 20 zł. Ekstra trio tylko w KFC.
Jeśli bueno znaczy pyszne, wyobraź sobie tylko, jakie będą lody. Kremowe, intensywnie orzechowe, zachwycające jak letni dzień.
Konkurs! Wygraj bilety na letnie festiwale i upominki od Kinder Bueno. Szczegóły na kinderbueno.pl.
Na program zaprasza jego sponsor, firma Herbapol Wrocław, producent leku Taninal na biegunkę i zatrucia pokarmowe.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku z magnezem i potasem Aspargin.
Na program zaprasza jego sponsor, firma Avon, producent maskary Fenomenal.